Siemanko, witam was serdecznie, tu Kamilion OG. Dzisiaj przychodzę do was z kolejną dawką humoru na sobotę. Ostatnia forma żartów trochę wam nie siadła, na TikToku też tak to średnio szło. Natomiast postanowiłem się nie poddawać i zmienić format żartów. Na TikToku bardzo się spodobało to ludziom. W 3 dni osiągnąłem 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że moim kochanym widzom YouTube'a tak samo się spodoba. Mam nadzieję, że was rozbawię i będę was rozbawiał co sobotę. Dlatego nie przedłużam. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy, lecimy z tym! Szefów dzielimy na 5 kategorii. Szef pedał. Kowalski, ja cię kiedyś wypierdolę. Szef superpedał. Ja was kiedyś wszystkich wypierdolę. Szef antypedał. Ja się z tobą pierdolić nie będę. Szef pedał magik. Ja cię tak wypierdolę, że nawet nie zobaczysz kiedy. No i piąty, szef pedał pirotechnik. Ja cię wypierdolę i to z hukiem. Przychodzi Jasiu do taty i pyta: Tato, tato, skąd ja się wziąłem na świecie? Ojciec się trochę zmieszał, tak przemyślał, co tu powiedzieć synowi, no i mówi: Jasiu, przyniósł cię bocian. Na co Jasiu: Tato, czemu ty jesteś taki głupi? Na co ten z oburzeniem: Jak ty się odnosisz do ojca? No tak, tata, taką fajną mamę mamy, a ty bociany pierdolisz. Słuchajcie, dzwoni syn do ojca. Halo, tata, mam dla ciebie nowinę, urodziły mi się sześcioraczki. Halo, możesz powtórzyć? No co ty, ojciec, oszalałeś? Jak ja wychowam 12 dzieci? Hej, wiecie kiedy lekarz ma najgorzej w rozterkach miłosnych? Kiedy zakocha się w pielęgniarce. A wiecie czemu? Bo musi jej mówić siostro. Okulista do pacjenta. Mam dla pana dwie wiadomości. Jedną dobrą, drugą złą. Okej, może więc zacznijmy od tej dobrej. Już za niedługo będzie mógł pan czytać bez okularów. Co za świetna nowina! A jaka jest ta zła wiadomość? Musi się pan nauczyć Braille'a. Hej, wiecie czym się różni ksiądz od policjanta? Tym, że ksiądz mówi Pan z wami, a policjant Pan z nami. Świeża para rozmawia ze sobą i w końcu chłopak zadaje pytanie. Myszko, a tak w ogóle to z iloma chłopakami ty już spałaś? Na co dziewczyna odpowiada. No wiesz, to było 3, 5, z 6. Tak, z 6. Jesteś pewna? Czekaj, a nie, czekaj, z 15. Sorry, zapomniałem o tym jednym razie. Na lekcji biologii Małgosia siedzi zamyślona i jest bardzo smutna. Jasiu nie wytrzymał, wstał i podszedł do pani. Proszę pani, proszę pani. Tak, Jasiu. A czy dzieci mogą mieć dzieci? Oczywiście, że nie, Jasiu. Po czym zadowolony chłopiec wraca do ławki i mówi do Małgosi. Widzisz, Małgosiu, nie masz się czym przejmować.
Tata Jasia wyszedł do pracy na poranną zmianę. Natomiast Jasiu po wstaniu szybko leci do sypialni i woła. Mamo, mamo, głodny jestem, zrobisz mi śniadanie? To, że sypiam z twoim ojcem, nie znaczy, że możesz mówić do mnie mamo. No to jak mam mówić? Normalnie. Andrzej. Pani pyta dzieci w szkole. Małgosiu, kim jest twój tatuś? Mój tatuś jest policjantem. Daje mandaty, bierze łapówki, dlatego mamy dużo pieniędzy, odpowiada Małgosia. A kim jest twoja mamusia, Kasiu? Moja mamusia jest kurwą i też mamy dużo pieniędzy, odpowiada Kasia. To może teraz Jasiu nam powie, co robi jego tatuś. Mój tatuś jeździ tirem. Gdyby nie te kurwy i policjanci, też byśmy mieli dużo pieniędzy. Kobieta i mężczyzna jadą pociągiem. Są sami w przedziale, a trasa jest długa. Facet czyta gazetę, a kobieta to się na siedzeniu powierci, a to oczami pomruga, a to westchnie. A facet siedzi jak skała. W końcu po godzinie babka nie wytrzymuje. Panie, pan jesteś mężczyzna czy nie? Już godzinę pana kokietuje, a pan na mnie w ogóle nie zwraca uwagi. Powiem wprost, zajmijmy się seksem. Zawsze mówiłem, odparł facet, odkładając spokojnie gazetę na bok, że lepiej godzinę poczekać, niż 3 godziny namawiać. Szczęśliwa córka przychodzi do mamy i mówi: Mamo, mam nowego faceta. A kim on jest? No wiesz, nasz listonosz, Jarek. Jarek? Ależ on mógłby być twoim ojcem. Oj, mamo, wiesz, że wiek to tylko liczba. Córeczko, chyba nie do końca mnie zrozumiałaś.